Dobrze, to na początek podpalimy świeczkę. Potem wlejemy tu szybko 3 łyżki wody. Szybko będziemy trzymać i papier się nie spali i na dodatek się woda zagotuje po pewnym czasie. Papier się nie spalił i woda się zagotowała przez to, że w papierze była obecna woda i ona zatrzymała to spalanie papieru.
Ten eksperyment, co będę robił, to się nazywa węże faraona. To do tego potrzebny piasek, soda oczyszczona i cukier puder najlepiej, no bo on jest w proszku, nie w kryształkach. To taka mieszanina zostaje. I w piasku, na środeczku dziurkę taką mniej więcej. I do dziury tej, to zależy jak duży ma być wąż tej mieszaniny. Dużego. Naokoło to jest akurat paliwo do biokominków, ale równie dobrze może być spirytus albo benzyna do zapalniczek. I tak naokoło kilka razy trzeba polać. I teraz podpalimy. I to chwilę musi się popalić i już tutaj widać, że wychodzą takie wężyki pomału. I za chwilę będą coraz większe. Widać, że wąż urósł dosyć spory. On później w dotyku, jak ogień zgaśnie, jest taki jak wata. Trochę mocno zbita wata. I też w środku po rozerwaniu tak wygląda. No, można go wykorzystać nawet do ozdoby na półkę i mam nadzieję, że się podobało.
Mam tutaj taki eksperyment, taki trochę magiczny, można tak powiedzieć. I pierwsze, co teraz zrobię, to naleję do tej pustego naczynia taką przezroczystą substancję.
I jak widać, zrobiła się fioletowa. A teraz, gdy wleję tą przezroczystą substancję, zrobi się znowu przezroczysta.
Zrobimy eksplozję, czyli taki jakby wulkan. Najpierw musimy wlać magiczne substancje, czyli wlewamy. Później musimy wsypać tą magiczną substancję i szybko zamknąć. Przed chwilą wytworzyliśmy z tabletki musującej i z octu dwutlenek węgla, ponieważ te dwie substancje tak na siebie działają, że zaczyna tabletka z octem musować i tworzy się dwutlenek węgla.
Wykonamy płomień, który odpali się od dymu. Więc tak, na początek zapalamy zapałkę, którą podpalamy świeczkę. Następnie bierzemy wykałaczkę, lekko przygaszamy płomień. O, robię to jeszcze raz. Który wraca z powrotem teraz do świeczki. Dzieje się to dlatego, że gazy, które ulatniają się w dymie, są łatwopalne i przez to, gdy podkładamy ogień do tego dymu, świeczka z powrotem się zapala.
Taką ciecz, nazywa się ona cieczą nienewtonowską i jest w niej skrobia ziemniaczana oraz woda. Gdy <laughs> jest w pudełku, zachowuje się jak ciało stałe, jednak gdy weźmiemy ją do rąk i puścimy, zachowuje się jak ciecz.
Wow.
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Doświadczenie, które nazywa się smok i jak podpalimy palnik i damy mąką, to wyjdzie taki smok.